W czwartą niedzielę Adwentu zaprosiliśmy dzieci na warsztaty plastyczne pod tytułem Aniołek Maleńki, na których robiliśmy aniołki do naszej szopki bożonarodzeniowej, szopki brętowskiej. Ponieważ w zeszłym roku był tylko jeden Archanioł Gabriel, a w tym roku chcemy, żeby anioły ozdobiły choinki obok szopki. Aniołki zrobione są z tiulu, ze sznurka, z piórek, z watki, z kuleczek. Poza tym też chcemy, aby dzieci mogły też w dniu dzisiejszym zrobić szopkę bożonarodzeniową, czyli figurki Matki Bożej, Józefa i Jezuska z oryginalnych materiałów, bo z orzeszków. Są orzechy, wybierzcie sobie większego orzecha na Józefa, trochę mniejszego orzecha na Maryję, deseczkę. I yy, będziemy mieli orzeszki, to zapraszamy do stanowiska z klejem i będziemy lepić, kleić właściwie figurki Matki Bożej i Józefa i Jezuska.
Bardzo się cieszę z tej kolejnej naszej akcji przedświątecznej, która tak bardzo angażuje wszystkie dzieci. Wymyślona w tym roku przez Elę. Ja bardzo tutaj chętnie pomagam, jak zwykle przy wszystkich plastycznych, tych takich trudniejszych, bardziej niebezpiecznych rzeczach. I no, wprowadza nas to w taki radosny nastrój i też tworzy z nas wspólnotę parafialną.
Zwykle jak ogłaszamy jakieś warsztaty, to są zawsze obawy, że to dużo czasu, że nie warto, że mamy inne zajęcia, ale te osoby, które przychodzą na zajęcia, potem się bardzo wciągają i są bardzo za, za, zaangażowane i to nas najbardziej cieszy, że mamy z dziećmi, tatuś jeden jest z nami, że angażują się i y, po prostu to jest dużo emocji przy robieniu tych aniołów czy też szopki. Także bardzo się cieszymy.
Bardzo lubię takie prace ręczne.
A czy próbowałabyś nazwać swojego anioła? Jak byś nazwała swojego anioła?
Nie mam pomysłu.
Tak. Podobała mi się na warsztatach.